Cześć, e, tak jak w poprzednim filmiku mówiłem, mówiłem o tym, że e, będą rozpakowywania dwóch pilarek, tutaj teraz mam e, sześćdziesiąt jeden. Pilarkę wiadomo, już wyciągnąłem z tego pudła, że tutaj nie w jakiś tam sposób bezsensownie nie, nie, nie cyrkować. E, pilarka generalnie od razu, od razu tutaj przechodzę do, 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 do sedna. Pilarka na pewno jest mniejsza, e, ale nie jest <clears throat> na pewno taka malutka jak na przykład podob-, mniejsze modele z tej generacji pilarek, czyli tak jak mowa o modelu pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt jeden, bo, bo tamte to była, była jeszcze niższa klasa pojemnościowa. Generalnie tutaj mamy model sześćdziesiąt jeden. Pojemność jest, mówię, tam te sześćdziesiąt jeden centymetrów z hakiem. Moc pilarki trzy przecinek dziewięć konia i generalnie no to jest dosyć generalnie mała moc jak, jak na tą pojemność, bo na przykład mam Stihla, którą ma chyba z tego co pamiętam, nie pamiętam, pięćdziesiąt pięć chyba koma sześć, coś takiego. Wiem, że on ma pięćdziesiąt, chyba pięćdziesiąt pięć centów już tam z jakimś tam haczykiem. I ma trzy koma osiem konia, a tutaj mamy już właśnie, mówię, przeszło sześćdziesiąt centów, to już jest klasa wyższa pojemnościowa pilarek, ale mamy stosunkowo niską moc. Wiadomo, duża pojemność, mała moc, nie jest to pilarka wyżyłowana. Przecież mam Husqvarnę trzy sześć pięć i tam, i tam też, tylko że tamta znowu ona już podchodzi pod klasę pojemnościową, pod, pod siedemdziesiątkę tak na przykład, bo właśnie ta trzy siedem, trzy siedem dwa, która miała siedemdziesiąt koma siedem, a tutaj, tutaj moja y, trzy sześć pięć tam było chyba sześćdziesiąt pięć koma jeden i tam mamy cztery koma cztery i pół, cztery sześć. Było kiedyś cztery sześć, później zmienili chyba tego na cztery i pół, bo, bo, bo jest inna klasyfikacja I S O, jeśli chodzi o, o, o moce. Tutaj mówię, to trzy koma dziewięć konia i późniejszy model, e, następna generacja, tak, bo po, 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 po serii pilarek dwieście weszły już seria pilarek trzysta i tutaj miała to, tą pilarkę zastąpić e, model trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Wcześniej trzysta pięćdziesiąt pięć, bo jeszcze był model trzysta pięćdziesiąt pięć, później trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Tamta miała trzy dziewięć konia, ale z mniejszej pojemności, bo pięćdziesiąt dziewięć centymetrów, bo trzysta pięćdziesiąt pięć już, kurde, już tam nie pamiętam, tam chyba było trzy sześć, chyba trzy siedem konia, dlatego później oni właśnie po, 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 po podnieśli tę pojemność cylindra, żeby trzysta pięćdziesiąt siedem, która miała cztery cztery, e, mogła tam to uzupełniać, ale generalnie <clears throat> zmierzając ku temu modelowi, to jest podobna historia, tak jak z, trzy sześć pięć, tak? Bo trzysta sześćdziesiąt pięć ona jest pilarką, która taką mm, słabszą w porównaniu do trzy siedem dwa, a tutaj gdzie trzy siedem dwa zastąpiła dwa siedem dwa. I tutaj wersja ta taka Performance Extra Most X P, dwa siedem dwa X P, ona ma cztery osiem konia i pojemność siedemdziesiąt, to jest chyba siedemdziesiąt dwa przecinek dwa, coś takiego już też wiem, że coś w tych granicach tam była ta pojemność. I tam, i właśnie mówię, czy dwa siedem dwa miała e, trzy, wróć, miała cztery przecinek osiem konia, a tutaj mamy właśnie tą, tą okrojoną, że tak to określę, pilarkę i mamy trzy przecinek dziewięć konia. E, zastosowanie tej pilarki to było, wiadomo, jakieś tam leśnictwo, ale tak jak w Ameryce to się utarło, bo, bo, ty, bo tych modeli e, sześćdziesiątki jedynki było naprawdę bardzo dużo. Tutaj mamy model, który jest aktualnie produkowany, ma wszystko pomarańczowe, ale były kiedyś modele takie kurde padające bardziej w czerwień, nie mówiąc o Jonseredach, tak? E, ale jeśli chodzi o Husqvarnę, mieliśmy czarne, gór, czarne pokrywy, mieliśmy białe pokrywy, bo to były też modele Rancher, tak? Czyli właśnie dla takich e, rolników. E, Duża pojemność, mała moc, to miała być po prostu pilarka trwała. I ona naprawdę bardzo długo była w, w ofercie, w sensie to też, jakby to określić, w stosunku do dwa osiem osiem też ona miała jakiś tam status takiej kurde, no wiecznej, wiecznej pilarki. I jakby tutaj określić, naprawdę bardzo, bardzo ona była długo sprzedawana, była w jakimś stopniu modernizowana, bo jakieś stare modele, tak samo jak właśnie dwieście osiemdziesiąt osiem, one miały tutaj e, takiego jakby pręta, prawdopodobnie z nierdzewki to był zrobiony ten pręt. E, był właśnie metalowy ten uchwyt, późniejszych już wszedł kompozytowy. I następcą tego modelu, tak jak wspominałem, mógł on e, w, tutaj wskoczyć ten model właśnie e, trzy pięć dziewięć, ale jeśli chodzi o te takie pilarki farmerskie, zastąpił go tak jak model pięćdziesiąt pięć, zastąpiły modele takie jak właśnie jak Husqvarna z serii czterysta, czyli czterysta pięćdziesiąt pięć yy, i modele czterysta sześćdziesiąt oraz czterysta sześćdziesiąt pięć, bo modelem wyższym od sześćdziesiąt jeden był jeszcze model sześćdziesiąt sześć. Wiadomo, tam były, to, to wszystko chodzi o pojemności, tak, były wyższe pojemności, była sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt sześć. Później już właśnie weszło, później z serii X P były modele dwa sześć osiem. I raz w życiu tylko widziałem dwa sześć osiem. Pewien znajomy kiedyś, prawdopodobnie teraz już jest emerytowany, on e, pracował dla Zulu. E, I on normalnie codziennie chodząc do pracy, on miał właśnie tą dwieście sześćdziesiąt osiem. Tam z tego co pamiętam, ta chyba pilarka miała bodajże chyba cztery i pół konia.
Ale no naprawdę z tą prowadnicą osiemnastką yy, słychać było tą pojemność i ona naprawdę, ona fantastycznie, ona wgryzała się w ten, w ten, ten drzewostan. Później w ten sortyment, jak później się manipulowano sterem manipulacyjnym, naprawdę ona łykała. Łykała te, te, te kubiki. E, wracając do, do tej sześćdziesiątki jedynki. Generalnie ona, skrzynia korbowa to wszystko to jest to samo co w tamtych wyższych modelach, ale pokrywa, pokrywa jest niższa. Nie ma zaworu dekompresyjnego. Zawór dekompresyjny w tych, tych, tych serii tych pilarek jest, znajduje się po prawej stronie, nad osłoną prowadnicy. Ta akurat nie ma zaworu dekompresyjnego. Pewnie część ludzi się cieszy, jak pilarka nie ma zaworu, ponieważ i tak z niego nie korzystają. Ja akurat widząc, gdy urządzenie posiada ten zawór dekompresyjny, korzystam z niego, ponieważ ułatwia to <clears throat> w sposób bardziej komfortowy te odpalenie tej pilarki, o, po drugie nie, nie wpływa to tak mocno, nie wpływa tak mocno na zużycie tego rozrusznika, tak? Wiadomo, no, obciążenie i tak jest, ale w jakimś stopniu jest mniejsze. Dopatrzyłem się w instrukcji, że do tych pilarek, tak jak właśnie te, do tej, tej obok dwieście osiemdziesiąt ósem, jak tutaj sześćdziesiąt jeden, yy, oprócz gumowych amortyzatorów, to, to, taka jest taki trochę hejt z tego, co zaobserwowałem na te gumowe amortyzatory, a bo kurde, bo to Stihl ma te gumowe, że Shindaiwy, bo jak ktoś tam ma Shindaiwy czterysta pięćdziesiąt dwa, czy tam tą pięćset jeden, że tam są gumowe amortyzatory, że to B, że sprężyna, że sprężyna jest prawdziwym amortyzatorem do pilarki. W tych pilarkach jest, no właśnie mówię, może to jak widziałem tam w instrukcji, bo yy, nie wiem, jak to wygląda w rzeczywistości, jeśli chodzi o, o, o kupienie, trzeba by pewnie za, ekstra zamawiać, ale Husqvarna dała pole do, do manewru, można było decydować się, oczywiście to nie na, na etapie zakupu, tylko później do, do, do przezbrojenia tej pilarki, żeby zamiast właśnie gumowych amortyzatorów były sprężynowe. Pewnie chodzi tu głównie o, o, o prowadnicę, tak, bo przy długich prowadnicach się te gumy zrywały i dlatego były później pakowane te sprężynowce. E, zbiorniki. Zbiornik e, na paliwo siedemset pięćdziesiąt mililitrów, a chyba olej miał chyba czterysta pięćdziesiąt, coś takiego. Nie wiem. Nie mam też takiej encyklopedii w głowie, żeby to wszystko zapamiętywać. No z góry, no, no, no przepraszam, no ale, ale nie jestem w stanie wszystkiego pojąć. Nie tak jak kiedyś, że kurde mogłem <clears throat> całą tablicę Husqvarny wy, wy, wyklepać z danymi technicznymi kosiarek i w sensie wykaszarek, jak i, jak i pilarek łańcuchowych.
W tych pilarkach troszeczkę jest inaczej jak dwa osiem osiem, bo dwa osiem osiem po strony tankowania jak i o, paliwa, jak i oleju mają te same średnice otworów. To jest trochę inaczej, to są inne w ogóle wyglądy tych korków. Tu od strony paliwa mamy ten taki duży, duży otwór wlewowy, fajnie pasujący do wlewek. Nie wiem, jak tutaj będzie w, w, w tym przypadku. To jest dosyć mniejszy i nie wiem, czy, czy, czy tu akurat ta wlewka coś służy do tankowania, czy ona nie będzie haczyć, czy nie będę musiał tego, tego, tej pilarki tankować kombikarnistrem z, z Husqvarny, bo to akurat co stoi to jest <clears throat> Sztilowski, bo Sztilowski ma, ja mam akurat jeśli chodzi o systemy napełniania ze Stihla, to, to yy, mam wrażenie, że jeśli chodzi o wlewki do oleju, jak i paliwa, one są trwalsze jak, jak te nowsze modele Husqvarny. Ze starego korzystałem, bo nie, bo nie było jakiegoś tego modelu nowszego Husqvarny. Tam jest od strony olej wolno przelewowy, a no, na od strony paliwa, no to wszystko fajnie było, tylko do momentu jak gdzieś się tam nie uderzyło, tym lejkiem się go nie schowało, on gdzieś tam się ukruszył, czy coś i później on kurde przelewał. Dobra, e, tak to wygląda z tej strony. Hamulec sobie zluzowany. <clears throat> To akurat ostroga jest tylko po jednej stronie, ale można śmiało dokupić sobie jako akcesorium drugą, żeby mieć po, po obydwu stronach. No, są ostrogi też akcesoryjnie dostępne, że w ogóle one nie mają zębów, one są tylko zderzakami, żeby jak ktoś nie chce, żeby się to gdzieś tam haczyło podczas okrzesywania czy jakichś innych tych prac, e, może założyć tylko mm, taki zderzak, żeby pilarka mm, nie haczyła, tak? Nie haczyła, tak jak tu w przypadku tego dolnego zęba, a nie była poobdzierana. Bo wiem, że na trzebieżach na przykład kiedyś w tych małych pilarkach po prostu ściągali te ostrogi, bo to się gdzieś tam wbijało w korę, przycinało się w, te, w trakcie pracy. A później ona ten, ten kartel miał od, od czoła poharatany i, i tłumik zagniatany. <clears throat> Tutaj jak, jak widać, tłumik nie ma otworu wydechowego, tylko w sensie tego okrągłego, tylko mamy tutaj od boku tą siatkę przeciwiskrową. Sprzęgło, jak widać, różni się w porównaniu do dwa osiem osiem, bo mamy tutaj sprężyny takie <clears throat> blaszkowe, czy nie wiem jak to określić, płaskownikowe, blaszane, a, a w dwa osiem osiem mamy normalnie sprężynę spiralną.
Średnice są, można powiedzieć, kurde, no nie mierzyłem, ale wygląda na, na, na to samo. W dwa osiem osiem yy, mieliśmy kółko pływające, a tutaj mamy stałe zazębienie. No ale wiadomo, jak to się zużyje, to żadnej, nie ma problemu i to można wziąć, przełożyć. Kupić bęben z, z możliwością zamontowania kółka pływającego. Tutaj mamy też pompę z regulacją yy, wydajności po boku, nie jest tu gdzieś od boku. Ogólnie w tych pilarkach, jeśli chodzi do, dochodzi do takiej sytuacji, że trzeba wymienić <clears throat> pompkę oleju, e, czy tam uszczelniacz, bo z tego co wiem, to uszczelniacz, on jest yy, wciśnięty nie w karter, w tą pomarańczową część, tylko jest wciśnięty tutaj w tą część trzymającą pompę oleju. I żeby to zrobić, to trzeba oczywiście, wiadomo, odkręcić yy, sprzęgło, zdemontować łożysko razem z bębnem. Yy, Tam pod spodem mamy tą taką osłonę. Ona, ona, jest, ona obraca się razem z, z, z bębnem. I trzeba mieć taki przyrząd, który służy do demontażu napędu pompy, pompy oleju, bo to napęd pompy oleju działa na takiej zasadzie, że jest taki pierścionek, z, z, taka sprężynka, ona jest po prostu tutaj wciśnięta, naprasowana na, na, na czop wału korbowego i do tego trzeba mieć albo specjalny urząd, nie, przy, przyrząd. Wiedziałem kiedyś też chyba jakiś facet wziął, stoczył nakrętkę chyba z tego co pamiętam dwunastkę albo czternastkę i wiem, że ten skok gwintu on odpowiada standardowej nakrętce e, czy śrubie właśnie na, na takich typowych śrubach, tam mówię, prawdopodobnie to było chyba jeden przecinek siedemdziesiąt pięć milimetra, taki był skok, ale, ale nie chcę w błąd wprowadzać. Wiem, że gdzieś widziałem, ktoś taki myk zrobił. E, napinacze w tych urządzeniach, bo też tego o tym nie powiedziałem, znajdują się nie w osłonie sprzęgła. Tu osłona sprzęgła, ona, ona tylko jest taką czystą osłoną, bo to jest tylko taśma hamulca i, i tylko otwory, żeby docisnąć tą prowadnicę. Tu to się znajduje po stronie od, od korpusu, tak? Nie tak jak w trzysta sześćdziesiąt pięć serii trzysta, już tych większych, że tam na, y, śruba napinająca była w pokrywie, tylko ona tu się znajduje w karterze. Mamy naciąg wzdłużny, no mniej komfortowy, tak, bo trzeba kręcić tym, tym wkrętakiem wzdłuż prowadnicy, nie, nie jest tutaj od, od, od boku. Także no, no ale kurde, no to zarazem jest bardzo prosta, prosta budowa, tak? No popatrzcie, mamy tylko zwykłą śrubę i mamy tutaj ten, ten, ten zabierak, który haczy się o prowadnicę i, i tyle. Nie ma żadnych e, przekładni, bo tam są takie dwie zębateczki w tych, tych nowszych, które mają od boku no, napinacz. I to po prostu jest bardzo prosta budowa, tak? <clears throat> Także tak to wygląda. Eee, nie wiem, wezmę może, może tam wam przy okazji pokażę już od razu, jak jaką omawiam. Wezmę, założę tutaj prowadnicę.
Wezmę tutaj, cyknę tą osiemnastkę z Oregona, bo to i tak jest ta sama długość jak, jak to, co mi przyszło z Husqvarny. Bo tutaj mamy tą <coughs> osiemnastkę z Husqvarny, to jest akurat wersja Piraki i, i prowadnicy z X-Force. Jest to zwykła prowadnica zgrzewana z trzech części, tak jak ta z Oregona. Dobra, tutaj mamy. Wezmę sobie tylko docisnę osłoną od sprzęgła. Łańcuch mamy naprawdę luźny, trzeba go podciągnąć. <clears throat> To, to, to sporo. Mocno wisi.
Eee, coś kurde. Dobra, muszę zluzować, bo, bo on się źle układa, nie, nie wskoczył na... Eee, muszę telefon włączyć, bo on nie wskoczył na, na swoje miejsca. Jest obo, obok ogniwa prowadzące idą. Dobra. E, trochę mi to zeszło, ale mam już założony łańcuch na prowadnicę. E, tak to wygląda. Widać już jakieś te gabaryty, ale nie ma, ale nie ma tragedii. <clears throat> Czy tutaj na razie z prowadnicą jest ciężka? Nie, nie wydaje się. Jeszcze do tego jak dojdzie paliwo, no to tam wiadomo coś, coś dojdzie tej, tej, tej masy. Ale generalnie no jak sześć kilo waży to na pusto, a chyba z tego co pamiętam, to chyba Chińczyki jakoś one ważyły na pusto też coś koło tych, tych sześciu kilogramów.
Eee, <clears throat> ciekawostką jest taką, w tych pilarkach w jednej jak i drugiej, żeby ją odpalić, to wiadomo, mamy, pociągamy zassanie, ale tutaj pozycja pół, takiego półgazu nie jest właśnie poprzez pociągnięcie tam, żeby tam jakaś zapadka między przepustnicą e, od gazu a przepustnicą tutaj od ssania, żeby one się gdzieś tam w jakiś sposób zareglowały. Tylko właśnie jak pociągniemy i żeby zrobić ten półgaz, to tutaj trzeba wcisnąć ten taki dynks, <clears throat> taką dźwigienkę dodatkową, żeby można było zablokować tę, tą dźwignię gazu <clears throat> w pozycji tego półgazu, tak? Trzeba wcisnąć, czyli no takie dodatkowe czynności, tak? Pociągnięcie, zablokowanie, włączenie i dopiero pociągamy za linkę rozrusznika. Także tak to wygląda. Eee, tak jak mówiłem, no pilarka tutaj w tym przypadku ona e, nie, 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 nie posiada żadnego zaworu dekompresyjnego. Będzie na pewno czuć to przy uruchomieniu. Tutaj w takich urządzeniach jak jest albo zaślepiony, zepsuty zawór dekompresyjny, albo go nie ma po prostu. Ja robię inaczej, ja jak odpalam, to przełamuję najpierw suw sprężania i po prostu na tym takim cyklu już po, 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 jakby po przełamaniu, czyli tej już takiej jakby wykonanej pracy, czy i jednocześnie zaciągania tego ładunku ze skrzyni korbowej. Po prostu wtedy pociągam energicznie za, za <clears throat> linkę rozrusznika, wtedy to jest łatwiejsze do odpalenia. <clears throat> Tak ogólnie na partyzanta to wiadomo, że też idzie odpalić, tylko po prostu po co też się męczyć. Zwłaszcza, że, że pro, odpalanie pilarki to jest rutyna, tak? Kurde, coś mi tu ciężej schodzi. No tutaj akurat odlew tej, tej zaślepki jest zalany, ale faktycznie e, filtry są te same. Tutaj dźwignia gazu w ten sposób wygląda, podobnie jak, jak dwa osiem osiem, ale tutaj mamy, mamy taką, taki, taki, taką dźwigienkę.
Z takim drucikiem, bo, bo tutaj pewnie chodziło o to, że to jest ta śruba regulacji od, yy, od obrotów jałowych, bo pod spodem, pod spodem tutaj pod tą śrubą mamy od, już od regulacji wchodzenia na obroty i, yy, i obrotów maksymalnych. <clears throat> Także tak to wygląda. Świece zapłonowe w, w obydwu pilarkach są te same, N G K B P M R siedem A, czasami to się zastępuje na Championa R, chyba R C J, R C J siedem Y czy coś takiego, już nie pamiętam. Generalnie te, te, te duże świece zapłonowe <clears throat> na te duże właśnie klucze. Eee, no co tu gadać? Kilarka naprawdę prosta w budowie. Nic skomplikowanego, nie. Także e, następny filmik będzie z jedną, jak i drugą. Będzie od, będą odpalenia. Jak będzie czas, trzeba będzie coś zmontować, jak one już pracują. No. Także proszę czekać z cierpliwością. Wezmę tylko jeszcze, poskręcam. Mnie tak z ciekawości to zastanawia, jeśli teraz ja to tak na-, nasuwam. Eee, ale tak, tak. Fajka ma się znajdować po, po stronie <clears throat> tutaj osłony cylindra, a po stronie filtra powietrza ma być, nic ma nie, nie, nie wystawać. Zresztą się nawet nie dało, jest tylko ma, mała tutaj taka czerpnia, która nie jest tutaj w żaden sposób zaślepiona. A nie może na przykład przechodzić ten przewód e, zapłonowy, no bo nie ma wyjścia. Także to tylko jest to małe okienko, to taka czerpnia. Dobra. Trzeba śruby przyłapać, żeby od razu wkrętarką nie napierdzielać, żeby gdzieś tam omyłkowo nikt nie, nie pozrywać. Pytanie, czy w ogóle trafiam.
Dobra, mamy. No i skręcamy. Sobie może, może pomyśleć, że to jakaś wada, że osłona jest skręcana, a w, w nowszych modelach były na zatrzaski. No wiadomo, rozwój pilarek, tak? No ale też nie możecie zapominać o tym, że na przykład w modelach Stihla, gdzie generalnie on mi się nie podobał w postaci konserwowania, modele takie jak na przykład jak dwieście, nie mówiąc o, zero, o, tam, o tych jeszcze starszych zero dwadzieścia jeden, zero dwadzieścia trzy, zero dwadzieścia pięć i, i im, im większe. Tylko mówiąc tutaj o tych ostatnich, M S dwieście pięćdziesiąt, M S trzysta dziesięć, trzysta dziewięćdziesiąt, te, które miały doły białe, góry były pomarańczowe. Tutaj ten uchwyt tylny był, szedł pomarańczowy razem z górą. I tam, żeby tą pilarkę wyczyścić, no to nikt nie, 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 nie powie, że jeśli chodzi o wyczyszczenie, ożebrowanie cylindra i tak dalej, nie trzeba było pół pilarki rozebrać, no bo niestety, ale uchwyt tylny był zintegrowany tutaj razem z tym, tą, tą, tą pokrywą górną. I tą pilarkę, żeby wyczyścić, to naprawdę trzeba było sobie poś-, poś-, poświęcić więcej czasu. E, także mm, jeśli chodzi o odpalenie pilarki, to będę musiał zrobić to na, na, na następny filmik.